Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Pasztetan Bydgoski. Jesteśmy obecnie po meczu Ligi Mistrzów na serwerze Blockball Polska, w którym zmierzyły się drużyny Las Palmas oraz Chelsea. Wynik spotkania zakończył się 8-1 dla gospodarzy, dla Las Palmas. Ze mną wydaje mi się, że dzisiaj jedna z główniejszych postaci drużyny z Wysp Kanaryjskich. Dzień dobry, Battonix.
Witam, witam.
Tutaj widzimy pierwszy wywiad, także fajnie się pierwszy raz rozmawiamy. Generalnie jak uczucie po tak dużej wygranej?
No, w debiucie tam strzeliłem troszkę tych goli i cieszymy się raczej, że wygraliśmy, bo dużo nam to daje.
Dobrze. Też właśnie jak chcesz ocenić swój debiut, bo no właśnie jak na pierwszy mecz to nadal świetne spotkanie dzisiaj jest przez ciebie rozegrane.
No, to też zasługa chłopaków, Godchickena i Alezia na pewno, bo z nimi tam bardziej grałem na boisku. No i co, no, bardzo dobrze mi poszło według mnie.
Fajnie, dobrze. A też sądzisz, jakie jest wasze nastawienie na następne mecze, bo wydaje mi się, że awans do półfinałów jest prawie że pewny, więc jak będziecie tutaj nastawieni na następne mecze?
No, raczej, żeby wygrać po prostu. Wygrać dużym wynikiem, pokazać klasę na boisku i tyle.
No dobrze, no to